Cześć, witam Was niezwykle serdecznie w kolejnym odcinku z serii Wyjaśniony w pięć minut, w której mówimy sobie o chemii krótko, zwięźle, ale precyzyjnie na temat. Dzisiaj zajmiemy się tym, jak obliczyć liczbę moli. W przypadku liczenia właśnie liczby moli, na początku przedstawię Wam teorię, a potem przejdziemy sobie do jednego zadania, które pozwoli nam przećwiczyć wszystkie poznane umiejętności podczas tego filmu. Także zaczynając, mamy jeden taki wzór na początku, który wygląda właśnie następująco. N równa się M małe przez M duże. I co on w sumie oznacza? N małe będzie nam oznaczało liczbę moli, oczywiście w jednostkach wyrażanych to mol. Małe m oznacza nam masę naszej próbki czy czegokolwiek, czego poszukujemy w zadaniu. Jest to wyrażone w gramach, kilogramach i tak dalej. No akurat tutaj pokażę Wam na przykładzie grama. No i mamy też duże M, które oznacza nam masę molową. W moim przypadku także wyrażone jest to w gramach na mol, ale tak samo może być to wyrażone w kilogramach na mol. Kwestia po prostu przekształcenia sobie wszystkiego. Mamy także drugi wzór, który wygląda następująco. W tym przypadku mamy N równa się V przez V mol, gdzie N oznacza nam tak samo liczbę moli wyrażoną w molach, V oznacza nam objętość próbki wyrażone w decymetrach sześciennych i V molowe będzie oznaczało nam właśnie objętość molową, wyrażone to jest w decymetrach sześciennych przez mol. No i tutaj dość ważna informacja. Podczas liczenia zadań z mola musimy pamiętać, że w warunkach normalnych występuje coś takiego, że jeden mol gazu zajmuje objętość dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetrów sześciennych. Tą wartość, ćwicząc sobie ogromną ilość zadań na pewno, znaczy nawet nie ogromną, wystarczy przećwiczyć kilka zadań i będziecie już tą wartość na pewno pamiętać. Także w warunkach normalnych zawsze przyjmujemy sobie, że jeden mol gazu będzie właśnie oznaczoną tą liczbę. No a teraz przechodzimy sobie już do naszego zadania. Zatem tak prezentuje się nasze zadanie. To zadanie dwudzieste czwarte z arkusza z roku dwa tysiące dwunastego, z maja konkretnie. I polecenie brzmi następująco. Stwierdzono, że sześć i pół grama pewnego gazowego węglowodoru zajmuje w warunkach normalnych objętość równą pięć przecinek sześć decymetra sześciennego. Oblicz masę molową tego węglowodoru. No dobrze, zacznijmy sobie od tego, że ustalimy, co podali nam w zadaniu. Także ustalamy sobie nasze dane. Po pierwsze, podano nam, że sześć i pół grama pewnego gazu węglowodoru, zatem możemy założyć, że ma, nasza masa to właśnie sześć i pół grama. Następnie podano nam, że objętość równa jest pięć przecinek sześć decymetra sześciennego, także objętość mm, także już mamy podaną. No i to, co Wam mówiłem wcześniej, warunki normalne, czyli możemy przyjąć, że objętość molowa równa się właśnie dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego przez mol. Natomiast naszą szukaną jest e, masa molowa, która oczywiście oznaczana jest dużą literką M i tego będziemy w tym zadaniu poszukiwać. Na początku korzystamy ze wzoru na wyznaczanie liczby moli, który właśnie wy-, wygląda w ten sposób.
W tym przypadku oczywiście, oczywiście wyznaczymy sobie liczbę moli z objętości, no bo to mamy podane. Także tutaj mamy podane wartości, przepisujemy je sobie w odpowiednich miejscach. Oczywiście decymetry sześcienne nam się skracają, także dzieląc pięć przecinek sześć przez dwadzieścia dwa przecinek cztery zostaje nam zero przecinek dwadzieścia pięć mola. No i mając liczbę moli, e, możemy sobie z tego wzoru mm, przekształcić go tak, żeby uzyskać duże M, czyli właśnie naszą masę molową. Po przekształceniu oczywiście matematykę sobie tutaj w tym przypadku pominiemy, bo chodzi o schemat, a nie konkretnie mm, pokazywanie Wam, jak mm, to się wszystko przekształca. Wydaje mi się, że większość z nas sobie z tym poradzi, jeżeli nie, to oczywiście zapraszam także do zajęć z matematyki. No ale wracając do tematu, mamy właśnie już wyznaczone duże M, czyli naszą masę molową i podstawiamy sześć i pół grama przez zero przecinek dwadzieścia pięć mola. No i ostatecznie pozostanie nam tutaj dwadzieścia sześć gram na mol, co jest naszą odpowiedzią do tego zadania. No i to jest też ostateczna odpowiedź, zatem mm, odpowiedź brzmiałaby tak, że masa molowa tego węglowodoru wynosi dwadzieścia sześć gram na mol. No i w tym odcinku też będzie na tyle. Mam nadzieję, że pomogłem Wam e, nieco w zrozumieniu, jak, liczby, jak liczy się liczbę moli. Z mojej strony to będzie na tyle. Oczywiście zachęcam Was do zadawania pytań w komentarzu, jeżeli jednak coś jest niejasne, a także odwiedzenie Facebooka, a dla zainteresowanych również do kontaktu mailowego, jeżeli jesteście zainteresowani zajęciami indywidualnymi. Z mojej strony to będzie na tyle, także wielkie dzięki Wam wszystkim za uwagę, miłego dnia Wam życzę, no i do usłyszenia w następnych materiałach. Na razie.